Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie listopadowe i zapraszam Was także do moich nowych dwóch czytań, co odziedziczyłam po moich przodkach, a także moje przeszłe życia oraz wpływ moich przeszłych żyć na obecne wcielenie. Zapraszam Was także do webinaru o wewnętrznej matce. Jest to webinar, moi drodzy, który pomoże Wam stanąć na nogi. Wykupując raz ten webinar, macie do niego dostęp na zawsze, możecie sobie ten film pobrać i korzystać z niego ile razy tylko chcecie. Dobrze, zobaczmy, drogie strzelce, jaki będzie dla Was listopad. Bardzo poproszę o pokazanie, jaki będzie dla Was listopad. Energia listopada dla strzelców. Pokazuje się król kielichów, czyli bardzo dobra energia. To jest energia mówiąca o miłości, o spokoju wewnętrznym, o uzdrawianiu emocjonalnym, o tym, że być może tutaj znaczącą rolę odegra mężczyzna w Waszym życiu, ale także jest to bardzo dobry czas, by właśnie dążyć do równowagi wewnętrznej, do oczyszczania wewnętrznego, do medytacji, do uspokojenia swoich myśli, do wejścia w siebie. Widzę Was jako tych, którzy odzyskują spokój, wewnętrzne szczęście i wewnętrzną harmonię. Mogą pojawić się jakieś energie zawirowań, ponieważ w tle czytania pokazała się energia dwóch denarów, natomiast ja widzę, że Wy na to będziecie odpowiadać ze spokojem, ewentualnie tutaj przy Was po prostu będzie energia wspierająca Was. W postaci mężczyzny, ewentualnie psychologa, terapeuty, doradcy lub też ogólnie energia tego miesiąca będzie dodawała Wam tego spokoju. Popatrzmy tak. Mamy tutaj kartę wieży, 6 mieczy, rycerz mieczy. Co odchodzi? A dobrze, co przychodzi? O czym warto myśleć? Jak Wy widzicie siebie? Jak widzi Was otoczenie? Nagroda i niespodzianka. Dobrze, już Wam wszystko opowiadam, moi drodzy.
Kochani, <laughs> więc tak, listopad jest czasem, słuchajcie, bardzo dużych zmian w Waszym życiu. Bardzo dużych zmian. Może to być związane z na przykład zmianą pracy, zmianą miejsca zamieszkania, ale ogólnie możecie też mieć takie poczucie, że ojejku, wali mi się świat, są jakieś turbulencje w moim życiu, jest mi trudno. Natomiast to, co jest bardzo istotne i bardzo ważne dla Was, drogie strzelce, to to, że Wy tutaj, moi drodzy, będziecie absolutnie podążać w stronę właśnie odrodzenia, wewnętrznej równowagi, w stronę spokoju. To, na czym będziecie się koncentrować, to widzę, że będziecie chcieli skoncentrować się na tym, aby mimo wszystko, mimo pewnych trudności, dążyć do swojego celu. Tylko istotne tutaj przy tej energetyce jest to, aby nie dążyć do celu za wszelką cenę, aby nie pospieszać też pewnych sytuacji oraz nie popadać w energię gwałtowności i nerwowości. Tutaj ten proces Waszego odradzania w listopadzie będzie odbywał się stopniowo, miarowo i nie warto tutaj burzyć swojego wewnętrznego spokoju poprzez taką energię na przykład popędzania czegoś, czy popędzania siebie, czy też popadania w jakąś energię złości, tak? Czy też taką energię frustracji. To, co odchodzi z Waszego życia, to być może odchodzi jakaś kobieta albo odchodzi na przykład Wasze dziecko gdzieś, tak? Może tutaj jest taka zmiana też w Waszym życiu. Ogólnie odchodzi taka energia matczyno-dziecięca. Cokolwiek dla Was to oznacza, może to także oznaczać, że po prostu odchodzi taka energia również zbyt długiego zastanawiania się, w którą stronę ja powinienem zmierzać. Odchodzą lęki związane również z tym, by iść przed siebie. O czym warto myśleć? Moi kochani, warto myśleć o tym, by uczynić po prostu Wasze życie szczęśliwym. Szczęśliwym, pięknym, jasnym i słonecznym. Wasz następny krok w listopadzie, moi drodzy, to jest dążenie do zgody, do pojednania albo z Waszym szefem, z miejscem pracy. Może co niektórzy będą chcieli założyć swój biznes. Jest to bardzo możliwe. Albo będziecie dążyć po prostu do zgody, do pojednania z jakimś mężczyzną, z energią cesarza.
Tak to odczuwam. Natomiast widzę też, że Wy w tym miesiącu, drogie strzelce, stawiacie granice. Uczycie się stawiania granic, dbania o siebie i odczuwam, że nawet jeżeli będzie tutaj dochodziło do jakiegoś takiego pojednania z innymi ludźmi, to nie będzie to odbywało się kosztem Was. Królowa Mieczy mówi o tym, że uczymy się stawiać granice, uczymy się tutaj działać w zgodzie ze sobą. Jest to dla nas ważne, jest to dla nas istotne. Umiemy też pewne sytuacje przewidywać. Myślimy logicznie, chłodno, racjonalnie, ale to jest coś, słuchajcie, dobrego, ponieważ to pomoże Wam odzyskać właśnie tą radość i ten wewnętrzny spokój. Więc stawianie granic i tak naprawdę zastanawianie się, czego ja potrzebuję, będzie Was, moje kochane strzelce, przywracało do energii szczęścia. Jak widzi Was otoczenie? Otoczenie widzi, że Wy odradzacie się, że zaczynacie lśnić, że zaczynają się spełniać Wasze marzenia, ale również, że Wy te marzenia zaczynacie spełniać sami, że zaczynacie sięgać po gwiazdkę z nieba, że zaczynacie wierzyć, że w końcu Wam się to wszystko, o czym marzycie, uda. Także otoczenie postrzega Was bardzo dobrze, uważa, że jesteście dzielni, że naprawdę dobrze sobie radzicie, no i odczuwam, że też będziecie w tym otoczeniu, moi drodzy, błyszczeć. Karta ośmiu buław jako energia niespodzianki mówi o tym, że to, co do Was dobrego przyjdzie, niespodziewanego, to to, że po prostu pewne sprawy ruszą z miejsca. Być może Wy także podejmiecie jakieś konkretne, określone działania, które będą poprawiały jakość Waszego życia. Myślę, że możecie tutaj mieć dużo pracy, czy też dużo pewnych zadań, dużo pewnych zobowiązań, ale to jest energia niespodzianki. Mogą też przyjść do Was niespodziewanie jakieś wiadomości. Jak najbardziej tak. Albo ktoś może się pojawić w Waszym życiu i to jest forma niespodzianki. Nagrodą jest, słuchajcie, energia trzech kielichów, czyli tutaj, drogie strzelce, wchodzicie w przepiękną energię, energię wsparcia, energię takiego wspólnego radowania się, świętowania, naprawdę spędzania tego czasu miło, dobrze i przyjemnie. I tutaj widzę, że w grupie siła, w grupie śmiech, w grupie radość, naprawdę dużo, dużo takiej energii pięknej, cieplutkiej i celebrującej życie. Również tutaj widzę taką energię kręgu kobiet, czyli odczuwam, że każda z Was, jeżeli mówię tutaj do pań, będzie miała taką potrzebę skontaktowania się z kobietami, które myślą podobnie, które czują podobnie. Być może tutaj wsparcie przyjacielskie wejdzie w grę, albo, moi drodzy, po prostu będziecie szukali tych ludzi, którzy będą Was rozumieć. Energię miesiąca zakończacie, moi drodzy, z dziewiątką buław, czyli odczuwam, że jest tutaj pewna taka energia zmęczenia fizycznego, psychicznego. Natomiast widzę, że Wy będziecie tutaj stali na straży swojego wewnętrznego ognia. Będziecie się też zastanawiać, kogo możecie do swojego życia wpuścić, a kto nie jest po prostu tego godzien. 9 buław mówi o tym, że warto tutaj, moi drodzy, odpocząć, dać sobie prawo do po prostu regeneracji. Afirmacja dla Was na miesiąc listopad. Z każdą chwilą zaczynam doceniać siebie i swoją wartość. Od tej chwili uczę się dziękować sobie za nawet najmniejsze osiągnięcia. Tego Wam życzę. Możecie tą afirmację sobie powtarzać, jeżeli oczywiście ona z Wami rezonuje. Dobrze. Jakie zwierzątko tutaj chcę Wam przekazać wiadomości? Biały kruk. Uwierz w magię. Bardzo piękne przesłanie. Już Wam mówię, co to dla Was oznacza. Biały kruk. Uwierz w magię. We wszechświecie nie ma przypadków. Jako że misterna sieć współtworzenia splata ze sobą wszystko to, co się wydarza. Tak było od początków czasu. Zbiegi okoliczności mają głębsze znaczenie. Dlatego duch białego kruka przypomina, że powinieneś zwracać uwagę na synchroniczności, abyś był w stanie rozpoznać rządzące nimi wzorce. Dostrój się do światłości, a zaczniesz dostrzegać, że wszystko, co istnieje, harmonijnie ze sobą współpracuje na różne sposoby. Nie zawsze widoczne dla oka i zrozumiałe dla umysłu. Wszechświat działa teraz w Twoim imieniu, przyzywając Cię ku światłu oraz oferując Tobie należne Ci od urodzenia magię i cuda. Uwierz w magię świata. Czasami możesz popadać w uśpienie, ale zachowaj czujność i ciesz się cudami, które są wokół Ciebie.
Tak, i tutaj ja też odczuwam taką energię, moi drodzy, że Wy właśnie uzmysłowicie sobie magię tego świata w listopadzie. Będziecie tutaj, kochani, tworzyć albo Wy piękne rzeczy poprzez na przykład jakieś czy dzieło artystyczne, czy jakąś twórczość, albo będziecie tworzyć piękny świat wokół siebie, świat magiczny, poprzez każdy Wasz oddech, tak? Poprzez każdą Waszą myśl, która niteczka po niteczce będzie plotła piękną taką sieć wspierającą Was w Waszym życiu. Wszystkiego dobrego, zapraszam do dwóch nowych czytań, a także zapraszam do webinaru o wewnętrznej matce. Naprawdę polecam. <laughs> Buziaczki i papa, kochani.